Dzień dobry. No, my po tych dwóch meczach ze słabszymi rywalami, gdzie straciliśmy 4 punkty, przyjechaliśmy tutaj z takim nastawieniem, że no, musimy powalczyć pełną pulę, żeby gdzieś ta czołówka nam nie uciekła za bardzo. W pierwszej połowie myślę, że niezły mecz z naszej strony. Nieźle operowaliśmy piłką, mieliśmy kilka sytuacji. Pod koniec udało się strzelić bramkę i ten wynik no, dowieźliśmy do końca. Druga nie była już może tak dobra w naszym wykonaniu, ale wiadomo, że Tychy są groźne na swoim terenie. Grają piłkę taką bezpośrednią, ale ona jest skuteczna. Tym bardziej cieszy <clears throat> zwycięstwo, cieszy to, że zagraliśmy pierwszy raz w tej rundzie na zero. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to chciałem w imieniu swoim i zawodników podziękować naszym kibicom, którzy naprawdę dopingowali cały zespół przez cały mecz i myślę, że to też pomogło nam w odniesieniu 3 punktów. Dziękuję bardzo.
Zacznę od tego, że nie mam żadnych punktów. To nas na pewno bardzo, bardzo boli. Nie tak sobie oczywiście wyobrażaliśmy ten mecz. Natomiast podsumowując mecz, wydaje mi się, że do tak 30, 35 minuty był to wyrównany mecz. Żaden z zespołów jakoś nie był w stanie się mocniej otworzyć, stworzyć sobie jakichś takich bardzo dogodnych sytuacji. Natomiast gdzieś od 35, może 30 minuty w mojej ocenie zespół Wisły no, przesunął wszystko na naszą połowę. Było sporo stałych fragmentów gry, rzutów rożnych, parę rzutów wolnych. Myślę, że też troszeczkę pewności siebie nabrali w tym momencie gry i tak można powiedzieć tak, że no może nie przespaliśmy ten fragment meczu, ale niedobrze wyglądaliśmy w tym momencie i najgorsze z możliwych scenariuszy, no straciliśmy bramkę, tak? Straciliśmy bramkę na 0-1. No i ta pierwsza połowa skończyła się właśnie tak, jak się skończyła, wynikiem 0-1 i na pewno z tego nie byliśmy zadowoleni. Jeżeli chodzi o drugą połowę, znaczy jeszcze przypomnę, że pod koniec pierwszej połowy no, troszeczkę to podziałało nasz zespół, bo zaczęliśmy grać szybciej przede wszystkim, zaczęliśmy grać odważniej i to spowodowało, że mieliśmy bardzo, ale to bardzo dobrą sytuację Daniela Rumina, która powinna być zamieniona na bramkę. Natomiast nieczysto uderzył w piłkę i po prostu na przerwę schodziliśmy ze stratą jednej bramki. Druga połowa w mojej ocenie zdecydowanie inna. Staraliśmy się, dążyliśmy do tego, żeby strzelić tą bramkę. Były sytuacje, było nawet wybicie piłki z linii. Natomiast no, taki jest futbol, piłka nie chce wpaść, nie chciała wpaść. Zespół Wisły no tutaj umiejętnie grał na czas, umiejętnie się bronił, wybijał nas z rytmu.
No i osiągnął po prostu swój cel, tak można powiedzieć. Natomiast co by nie mówiąc o jakichś statystykach, o jakimś utrzymaniu piłki, no najgorsze jest to po prostu, że nie zapunktowaliśmy, tak. I troszeczkę dziwna sytuacja, też rozmawiałem już, ale tak bardzo spokojnie z zawodnikami w szatni, bo zawodnicy są podłamani tym wszystkim. Myślę, że nie tak sobie wyobrażaliśmy ostatnie po prostu nasze mecze. Kiedyś punktowaliśmy bardzo dobrze u siebie. W tej chwili ostatnie trzy mecze praktycznie u siebie nie mamy żadnych punktów. To jest troszeczkę zastanawiające, natomiast zaczęliśmy punktować na wyjeździe. No ale myślę, że nie po to kibice przychodzą na stadion, chcą zobaczyć dobrą drużynę, chcą zobaczyć drużynę walczącą. No i w mojej ocenie nie drużynę, która dopiero bierze się do pracy, do roboty, jak jest widmo porażki, jak dostaje po prostu bramkę i wtedy zaczynamy gdzieś tam zdecydowanie lepiej grać. No cóż, dziękujemy kibicom za doping. Możemy przeprosić ze swojej strony, że tak ten mecz wyglądał, a nie inaczej. Oczywiście ja za to wszystko i my za to wszystko odpowiadamy, za wyniki. Zrobimy wszystko, żeby ten zespół podnieść, przede wszystkim mentalnie, no bo coś tutaj nam siadło mentalnie, ale no tak jak zawodnicy też powiedzieli nawet w szatni, że nadal jesteśmy w takiej sytuacji, że wszystko od nas zależy. Nawet patrząc na dzisiejszego przeciwnika, jesteśmy w tabeli wyżej w tej chwili, także wydaje mi się, że no trzeba też szukać pozytywów i ja na pewno zrobię wszystko, żeby te pozytywy były. I futbol nie widział nie takie rzeczy, także ja wierzę w ten zespół, wierzę w zawodników. Teraz mamy słabszy moment, mamy teraz gorszy ten bilans, można powiedzieć, punktowy, ale tak jak mówię, wierzymy w to, że to się wszystko zmieni, że wrócimy na dobre tory. No i tyle. No, można jeszcze powiedzieć, że zaczynamy grać troszeczkę teraz dołem tabeli, bo mamy naprawdę chyba 4 mecze z zespołami prawdopodobnie, które grają na utrzymanie. Nie będą to łatwe mecze, no ale też na pewno ta jakość tych zawodników w tamtych zespołach no nie jest taka, jak na przykład tutaj, jeżeli chodzi o zawodników Wisły Płock. I tyle, dziękuję z mojej strony.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.